Gdy chcemy powiedzieć, że czujemy się dobrze w jakiejś dziedzinie, często używamy powiedzenia czuć się jak ryba w wodzie. Przyjmujemy zatem, że ryby w każdej wodzie czują się świetnie. Czy aby na pewno? Zapytajmy doświadczonego sprzedawcę, jakiej wody potrzebują ryby akwariowe i jakie parametry należy kontrolować.
Ryby hodowane w domowych akwariach pochodzą z różnych części świata i różnych biotopów, w których parametry wody mogą się znacząco różnić. Wiele gatunków akwariowych ryb bardzo łatwo aklimatyzuje się do często nienaturalnych parametrów wody, ale nie wszystkie. Dlatego akwaryści powinni regularnie badać parametry wody i dostosowywać je do potrzeb hodowanych ryb. Najważniejszymi parametrami wody akwariowej, które należy systematycznie kontrolować, są pH, czyli odczyn wody, KH, twardość węglanowa, temperatura wody, zawartość tlenu i dwutlenku węgla. Akwaryści powinni też regularnie przyglądać się zanieczyszczeniom pojawiającym się w wodzie oraz witaminom, minerałom i koloidom, jakie zawiera.
Woda wodociągowa nie nadaje się dla ryb akwariowych, gdyż zawiera substancje, które są dla nich szkodliwe. Obecny w wodzie wodociągowej chlor w dużych stężeniach jest toksyczny dla ryb, w mniejszych natomiast powoduje stres i niszczy ich skrzela. Metale ciężkie z kolei, takie jak na przykład miedź, powodują nadmierne wydzielanie śluzu oraz mogą powodować schorzenia skrzeli. Jak więc należy przygotować wodę dla ryb akwariowych?
Pierwszym krokiem w procesie przygotowania wody będzie zbadanie odczynu i twardości wody wodociągowej oraz ewentualna korekta tych parametrów. Najprostszym i najszybszym sposobem sprawdzenia parametrów wody są paseczki lakmusowe. Tetra 6 w 1 zawiera 25 takich listków, które na kilka sekund zanurzamy w wodzie, a następnie po chwili odczytujemy wynik. Jak widzicie, woda w tym akwarium ma odpowiednie parametry i jest bezpieczna dla ryb. Dla zaawansowanych i dociekliwych akwarystów Tetra ma także w swoim asortymencie testy kropelkowe, które są bardziej precyzyjne. Jeśli po zrobieniu testu wynik nie odpowiada wymaganiom naszych rybek, powinniśmy zastosować preparaty, które pomogą nam skorygować parametry wody.
Aby obniżyć poziom pH, zastosuj preparat pH KH-, który precyzyjnie i na długo zredukuje pH i poziom twardości węglanowej. Jest także doskonałym kołem ratunkowym w przypadku ostrych zatruć amoniakiem. Można go stosować zarówno w akwariach słodkowodnych, jak i morskich. Preparat pH KH- może służyć także do oczyszczenia powierzchni szklanych i plastikowych z nalotu wapiennego oraz do rozróżnienia dekoracji i podłoża zawierających wapń i neutralnych. Ale to już temat na kolejne spotkanie. W odwrotnym przypadku, gdy poziom pH i twardości węglanowej okaże się zbyt niski, należy podnieść go przy użyciu preparatu pH KH+. Pomaga on uzyskać optymalny współczynnik pH oraz poziom twardości węglanowej. Preparat jest bezpieczny zarówno dla akwariów z wodą słodką, jak i morską.
Parametry wody w naszym akwarium są już w normie. Co dalej?
Do wody wodociągowej należy dodać specjalny preparat nazywany uzdatniaczem wody. Jednym z najlepszych i najbardziej popularnych uzdatniaczy wody jest Tetra AquaSafe. Preparat ten skutecznie neutralizuje szkodliwe dla ryb działanie chloru i chloraminy oraz wiąże związki metali ciężkich, takich jak miedź, cynk czy ołów. Gdy wylejemy sobie odrobinę preparatu na dłoń i rozetrzemy go w palcach, poczujemy, że ślizgają się nam one. Dzieje się tak dzięki zawartości hydrokoloidów, które chronią błonę śluzową ryb. Możecie też poczuć znajomy zapach, to nic innego jak witamina B1, która obniża poziom stresu u ryb. AquaSafe należy stosować przy zakładaniu akwarium, częściowej podmianie wody oraz transporcie ryb. Zresztą więcej informacji znajdziecie na etykiecie produktu.
Czy po dodaniu uzdatniacza mogę już wpuścić ryby?
Niestety nie, ale bez paniki. Kiedyś trzeba było czekać nawet 3 tygodnie, aby akwarium dojrzało. Teraz mamy innowacyjny preparat, który ożywia wodę i sprawia, że możemy ryby wpuścić do akwarium już po kilku godzinach.
No dobrze, ale co to właściwie znaczy, że preparat ożywia wodę?
W prawidłowo funkcjonującym akwarium powinny się znajdować mikroorganizmy, które w sposób biologiczny naturalnie oczyszczają wodę. Preparat Tetra Safe Start zawiera miliony żywych bakterii nitryfikacyjnych, które zasiedlają wkłady filtracyjne i aktywują biologiczną filtrację. Dzięki temu można ryby do akwarium wpuścić znacznie szybciej.
Teraz możemy już cieszyć się pięknie urządzonym i zdrowym akwarium. Pamiętajmy, że do przygotowania wody potrzebujemy tylko kilku preparatów. Testu paskowego, ewentualnie preparatu do korekcji niewłaściwych parametrów wody, uzdatniacza oraz preparatu do biologicznej aktywacji zbiornika. O kolejnych etapach pielęgnacji wody w akwarium opowiemy Wam innym razem. Do zobaczenia!